Właśnie z placu Bankowego wyruszył kolejny marsz KOD-u. Oprawa kiepska, mało transparentów, ludu dużo, ale jak zwykle na opozycyjnych demonstracjach ludu jest dużo. Ja się nie dziwię, lubię też chodzić na manifestacje. Doskonała okazja, żeby pospacerować sobie po mieście, poznać, spotkać znajomych, wyartykułować swoje poglądy polityczne. Zastanawiające jest to, że właśnie demonstracji ci kodowcy mają zazwyczaj flagi Unii Europejskiej, flagi polskie, ale nie mają własnoręcznie wykonanych transparentów. Widać, że zaczęli niedawno chodzić na demonstracje, nie mają jeszcze takiej kultury materialnej udziału w takim spotkaniu ludycznym. Nie ma dzisiaj flag ani Platformy Obywatelskiej, ani Nowoczesnej. Gejów chyba też przepędzono, bo widziałem jakieś ze dwie flagi, zawsze było ich trochę więcej. No i tyle.